Polska Unia Metrologiczna powstała dokładnie 4 lata temu, w 2021 roku. Dzisiaj zrzesza ona aż 39 jednostek naukowych, ale nie tylko naukowych. Rolą uczelni, szczególnie technicznych, jest kształcenie studentów. Rolą uczelni jest również prowadzenie badań naukowych i trzecią rolą, która została narzucona przez ustawę 2.0, jest komercjalizacja wyników badań naukowych. Czyli to, co robimy na uczelniach technicznych, powinno nie trafiać na półkę, ale powinno trafiać do gospodarki. Ale oczywiście bardzo ważna jest komunikacja i właśnie takie forum tutaj jest idealnym miejscem ku temu.
Metrologia to jest taka dziedzina właśnie, która łączy naukę i gospodarkę. Nie da się rozwijać współczesnej gospodarki opartej na innowacjach bez metrologii. Z kolei metrologia jest oparta na nauce. Przede wszystkim kongres łączy środowiska. Środowisko przemysłowe, środowisko naukowe, również administrację państwową.
Gospodarka bez nauki nie jest w stanie funkcjonować i odwrotnie, bo nauka też potrzebuje przedsiębiorców, skąd wypływają bardzo często te realne potrzeby doskonalenia w obszarze metrologii, bo kongres dotyczy przyszłości metrologii, a ona rzeczywiście dynamicznie się zmienia i przede wszystkim zmienia się dlatego, że wchodzą nowe narzędzia, wchodzi sztuczna inteligencja, pewnie wielokrotnie powtarzana i którą się już pewnie nudzimy, natomiast niewątpliwie przetwarzanie ogromnych zbiorów danych, które przedsiębiorcy pozyskują ze swoich procesów technologicznych, wymaga szybkiej reakcji.
Metrologia odniesiona do gospodarki ma duże znaczenie, ma duże perspektywy rozwoju, bo ta gospodarka, głównie procesy technologiczne, wymagają, bym powiedział, nowych metod pomiarowych, wymagają przy znanych metodach szerszych zakresów pomiarowych, a przede wszystkim wymagają zwiększenia dokładności.
Polska metrologia wspomaga przede wszystkim intensywny rozwój polskiego przemysłu i jest nieodzowna dla powstawania firm tak zwanych wyrobów finalnych, czyli tych firm, które mają ten produkt ostateczny, tak żebyśmy nie byli gospodarką produkującą na rzecz innych podmiotów.
My produkujemy w dużej mierze dla przemysłu lotniczego. Dużą produkcję mamy eksportową dla bardzo wymagających klientów, a także w Polsce dla klientów, którzy wymagają pomiarów w mikronach. W związku z tym mamy bardzo dobrze wyposażone laboratorium, natomiast w naszej ocenie istotna jest jeszcze metodologia pomiaru. Samo urządzenie spełnia wszystkie kryteria, natomiast przy tak wąskich tolerancjach istotna jest metodologia pomiaru i kompetencje osób. Więc tu potrzebne jest również doświadczenie kadry i wyszkolenie.
Reprezentując firmę, która na co dzień zajmuje się automatyzacją i digitalizacją zakładów przemysłowych, w moim przypadku szczególnie maszyn sterowanych numerycznie, widzimy coraz częściej tendencję do wykorzystywania tychże maszyn, tego typu rozwiązań też w zakresie metrologii. Obrabiarka CNC sama w sobie jest urządzeniem dokładnym, a jej tolerancje maleją niemal z każdym rokiem, to z uwagi na stosowane technologie. I taka obrabiarka może być między innymi stosowana jako urządzenie pomiarowe. Co nam to daje? Otóż pozwala nam na interpretację przyjętych strategii obróbki i pomiarów, eliminację kolizji, co wpływa znacząco na optymalizację produkcji i obniżenie kosztów. Internet rzeczy to sieć połączonych ze sobą urządzeń.
Metrologia dzieli się na różne działy w zależności od stosowanych narzędzi pomiarowych i w zależności od obiektów pomiaru. No, wyróżniamy metrologię optyczną, metrologię współrzędnościową, metrologię wielkości geometrycznych i między innymi również metrologię elektryczną, która zajmuje się pomiarami wielkości elektrycznych, takich jak parametry prądu elektrycznego, napięcia, mocy, ale również pomiarami wielkości nieelektrycznych, jak na przykład prędkość, masa, długość, ale przy zastosowaniu metod elektrycznych. Zajmujemy się pomiarami, a raczej ważeniem pojazdów samochodowych w ruchu. To jest taka idea, która polega na wyznaczaniu masy pojazdu i nacisku osi poszczególnych tego pojazdu bez nakładania jakichś istotnych ograniczeń co do sposobu jazdy w sensie prędkości. Nie zatrzymujemy samochodu, jedzie on z prędkością wynikającą z przepisów drogowych i w tym czasie przejeżdżając przez stanowisko ważące zamontowane w pasie ruchu, jest ważone.
To pozwala nam zważyć wszystkie pojazdy, które przejeżdżają przez daną sekcję drogi.
W naszym laboratorium zajmujemy się pomiarami wielkości geometrycznych. To są pomiary współrzędnościowe, czyli polegają one na tym, że wykonujemy pomiar w pewnych punktach, w ten sposób charakteryzując całą geometrię mierzonego przedmiotu. I mierzymy przede wszystkim części z przemysłu samochodowego, z przemysłu lotniczego. Tak na dobrą sprawę mierzymy wszystkie te części, które w jakiś sposób należy ze sobą razem zmontować, tak? Które muszą spełniać jakieś specyfikacje. Montujemy je razem ze sobą. No i one po tym montażu najczęściej jeszcze jakiś wzajemny ruch wykonują, jakieś funkcje muszą wykonywać. W związku z powyższym my sprawdzamy, czy one zostały wytworzone w taki sposób, jak powinny zostać wytworzone.
To jest jeden z filarów, z czterech filarów, w którym będziemy alokować konkursy i alokować środki na te konkursy do realizacji w najbliższej perspektywie, bo ta strategia wyznaczyliśmy ją na okres 5 lat.
O jakich pieniądzach tu mówimy?
Omówimy dosłownie o wielu miliardach złotych.
Jesteśmy częścią Polskiej Unii Metrologicznej. W zeszłym roku otworzyliśmy nowy kierunek studiów podyplomowych o kierunku wsparcie metrologiczne i logistyczne. W praktyce już takiej wojskowej wszystkie przyrządy, które są na wyposażeniu naszej armii, podlegają kontroli metrologicznej okresowej. No i ktoś tą kontrolę metrologiczną musi robić, więc staramy się jako uczelnia wyszkolić kadry, a jako ośrodki metrologii wojskowej wykonać kalibrację wszystkich przyrządów tak szybko jak to możliwe, żeby zarówno okręty, jak i jednostki lądowe były w stanie wykonywać swoje zadania bez zastanawiania się nad tym, czy to, co mierzą, mierzą dobrze.
Skanowanie dna morskiego, nawigacja, to też są pewne formy metrologii. Ale patrząc tak od strony przemysłu, dokonuje się transformacja przemysłu, którą tam analitycy nazywają przemysłem 4.0. Ta transformacja, ta rewolucja przemysłowa, każda jest zapoczątkowana jakimiś odkryciami. I teraz te odkrycia to są technologia chmury, to jest technologia internetu rzeczy, to jest technologia cyfrowych bliźniaków. A więc proszę zwrócić uwagę, że to wszystko to są technologie cyfrowe. No i teraz czwarta rewolucja przemysłowa postuluje, aby maszyny były inteligentne i aby maszyny współpracowały z ludźmi. A żeby tak się stało, maszyny muszą mieć odpowiednie systemy sensoryczne. I tutaj właśnie jest ta rola metrologii.
Główny Urząd Miar to z jednej strony Narodowy Instytut Metrologiczny, który łączy w sobie kilka elementów. Po pierwsze jest elementem administracji publicznej odpowiedzialnym za nadzór nad rynkiem.
i zgodnością pomiarów w Polsce. Z drugiej strony prowadzimy działalność badawczo-rozwojową, która służy temu, żebyśmy nadążali za tym, co się dzieje w gospodarce i w przemyśle w zakresie nowoczesnych rozwiązań metrologii. Przekłada się to w ten sposób, że mamy pewność, że kilogram, który odważymy w sklepie, czy gdzieś zmierzymy ładunek, jest rzeczywiście kilogramem, czy ten metr, który odmierzymy, czy w procesie budowlanym, czy kupując jakieś towary, rzeczywiście są metrem. I to jest ta pewność co do wielkości fizycznych w tym zakresie. Z drugiej strony działalność naszych metrologów jest taką działalnością badawczą, która we współpracy ze środowiskiem naukowym kreuje nowe rozwiązania, nowe metody pomiaru, jeszcze bardziej szczegółowe, żebyśmy schodzili z jak największą szczegółowością do pomiaru i eliminowali, ile się da, tą niepewność pomiarową.
Takie spotkania jak ten kongres są doskonałą okazją do tego, żeby właśnie integrować środowisko przedsiębiorców, środowisko akademickie, nauki, ale też administrację publiczną, bo trzeba wiedzieć, że Główny Urząd Miar jest oczywiście częścią administracji publicznej. To są doskonałe okazje do tego, żeby budować mosty porozumienia i zastanawiać się nad rozwojem, wspólnym rozwojem gospodarki, bo tak naprawdę metrologia to jest bardzo ważny element rozwoju gospodarki, przemysłu, nauki.
Lublin nauką stoi. My w wielu dyscyplinach, w wielu sytuacjach jesteśmy pierwsi i bardzo często jest tak, że jesteśmy tym liderem i coś zaczynamy. I tak też trochę jest tutaj. Jak wiemy, ta metrologia istotna i w badaniach, i jakby cała wiarygodność polegająca na pomiarach, oparta o metrologię istotna i tym bardziej się cieszymy, że tak dużo ludzi z całego kraju przyjechało.
Biznes odzywa się do nas, biznes oczekuje od nas opinii o jakiejś innowacyjności tej współpracy, ale też, żeby nie było to tak bardzo ogólnikowo, to biznes też korzysta z naszych patentów, biznes korzysta z naszych opracowań, biznes korzysta z tej wiedzy, szkoleń, kursów, które też uczelnia oferuje dla biznesu. I właściwie kształcąc swoje kadry, przedsiębiorca, korzystając ze świata nauki, no popycha do przodu gospodarkę, jakby nie patrzeć, doskonali swoje procesy produkcyjne, pomiarowe i to wszystko zmierza w kierunku takiej doskonałości technicznej, inżynierskiej.
Metrologia, to ja myślę, że to jest to, co wybrzmiewa na tym wydarzeniu i już podczas tych sesji, z którymi mieliśmy do czynienia, metrologia nas otacza z każdej strony, każdego z nas. W dowolnym miejscu, w dowolnym momencie jesteśmy Otoczeni przez metrologię. Metrologia nam służy, korzystamy z niej, dlatego na pewno można i trzeba o niej pisać ciekawie, pokazywać, że to jest właśnie coś, bez czego trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie we współczesnym świecie.